Siemanko, z tej strony Simi, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Farminga Simulator dwadzieścia na moim kanale. Odcinek nagrywany piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzinie dziewiętnastej. Po porządeczku. Aktualnie sobie kończymy siać pole numer dwanaście bawełną. Bodajże na poprzednim odcinku sobie puściliśmy pracownika, żeby tutaj pracował. Grałem chwilkę poza odcinkami, czyli przed tym odcinkiem. Tutaj jeździłem między innymi właśnie koniki, ponieważ właśnie w poprzednim odcinku już był nowy dzień i, i trzeba było je ujeździć. No i dzisiaj taki, myślę, że spokojniejszy odcinek, być może troszeczkę krótszy też niż pół godzinki. Być może już to widzicie po, po długości, ponieważ wieczorkiem już zaplanowałem i zapowiedziałem live'ika z Farminga Simulator dziewiętnaście, w którego sobie ostatnio pykamy codziennie. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to, to zapraszam na live'iki, ale widziałem ogólnie, że właśnie coraz więcej nowych osób, które gdzieś tam mnie kojarzy z chociażby właśnie nagrywania serii mobilnych, um, też wpada na live'iki. Właśnie czy z Farminga szesnaście, czy z dwudziestki, właśnie z odcinków. Czy na Twitchu też jest sporo nowych osób, które się dopiero dowiadują, że na YouTubie też coś tworzę. Także bardzo fajnie. Um, także generalnie tutaj mamy pół zbiornika tak ponad tych nasion. Um, I tutaj tak w trzech czwartych około zrobienia tego pola skończyły się nasiona w tym case'ie. Także musiałem sobie pojechać i napełnić. Zastanawiałem się, czy nie warto by było sobie, gdybym miał pieniądze oczywiście, kupić przyczepy przeładowczej, która również umożliwia właśnie przewożenie nawóz, nawozu lub nasion. Bardzo często używam takich sprzętów, nawet teraz przy koszeniu kukurydzy na kiszonkę. Właśnie przeładowcza jeździ za sieczkarnią i to jest bardzo fajny sposób, więc nie wiem, czy nie warto było właśnie na przykład nasion dowozić też tutaj do siewnika w ten sposób, aczkolwiek jeszcze tego nie używałem, więc troszeczkę, jako że jest to coś nowego, niezbadanego przeze mnie, troszeczkę się tego obawiam. <laughs> Także, także póki co sobie, mm, sobie, sobie jeżdżę kejsikiem samemu na farmę uzupełnić nasiona w porządeczku. Obsiewamy sobie pola bawełną, właśnie oba, na których były buraczki, Czyli numer dwanaście i numer trzynaście. Tutaj sobie z racji, że rzadko tutaj można na odcinkach zobaczyć, jak jestem za kierownicą i za, za sterami siewnika, tylko przeważnie puszczam pracownika, no to właśnie sobie dwa przejazdy zrobiłem, żeby nie było, że to nic nie robię. <laughs> No a to już puściłem pracownika. No i wydaje mi się, że jeszcze będziemy potrzebować dzisiaj na... A to jeszcze konik, którego ujeżdżałem. Stoi, proszę bardzo. Mam fajnego moda na Farminga dziewiętnaście na pierwszoosobową kamerę, ponieważ nie ma jej w podstawce. Te kombajny będę chciał dzisiaj sprzedać, także dzisiaj takie właśnie prace organizacyjne. Tutaj ten zestaw stał prosto, ale już sobie się <laughs> przekręcił, bo wjechałem sobie kejsikiem. A tutaj właśnie siewnik musimy puścić i generalnie właśnie tutaj puściłem i mi tu tak średnio ładnie obsiał. Te kombajny musimy sprowadzić. Tutaj sobie ostatnio właśnie zbieraliśmy soję, tam nawoziliśmy przed tym siewnikiem, właśnie gnojówką i obornikiem. Tą ciężarówkę też musimy tutaj odtegować, te kombajny za chwilę. Musimy też puścić. Tutaj było nawożone właśnie gnojówką i obornikiem, także puszczę siewnik. Z sterami tego siewnika już raczej się nią nie będę. Myślę, że, że to raczej to, to jest nic nowego. Ja mam kilka innych tutaj rzeczy, aczkolwiek właśnie do roboty. No i się pozatrzymywali fajnie. Tu jest handlarz zwierzętami, o którego część, kiedyś byłem dużo częściej. Teraz można nawet sprzedawać właśnie z dostawą, czy z odbiorem te zwierzęta. Nie trzeba ich tu przywozić, tak jak dawniej. Na przykład w przypadku krów właśnie, koło których często przejeżdżam, skakuje mi okienko, którego bym właśnie nie chciał widzieć. Ok, ten sobie tu działa. To za chwilkę sprzedamy. Kombajn sobie za chwilkę ogarniemy. Teraz sobie jeszcze tu dwa ostatnie przejazdy na tym polu numer trzynaście, na którym właśnie tam z tamtej strony puściliśmy siewnik. Sobie jeszcze tu zrobimy z kultywatorem. Również dwa ostatnie przejazdy. No bo również powiem szczerze, tą maszyną tu mało pracowałem, szczególnie ostatnio. Właśnie ja osobiście, nie korzystając z pracownika. A fajna sprawa, powiem szczerze. Dobra, także dzisiaj taki spokojniejszy odcinek. No taki, powiem szczerze, organizacyjny. Myślę, że do kolejnego odcinka chciałbym sobie już obsiać te pola i, i ogólnie zająć się żniwami. Także no, myślę, że, że uda mi się to ogarnąć poza publiką. Porządeczku.
No, bez G P S-a ciężko się tutaj kieruje. Już się odzwyczaiłem od takiej zwykłej jazdy. O, tam silniczek zawrócił. Fajnie. Dobra, kameruje się ładnie. Troszkę mi się ominęło. A ja nie lubię omiaków, powiem szczerze. No taki ośmiometrowy bodajże kultywator, także powiem szczerze, daje radę. No i elegancko. Dwa przejazdy w tą i z powrotem. No i właśnie tam już też skończy siać tamten G C B, soję. Także też go ściągniemy. Te kombajny, ciężarówkę musimy ściągnąć. Tamten siewnik właśnie też. Myślę, że na tym odcinku na pewno też tamtego kejcika będziemy musieli też napełnić nasionami. Także czeka nas, nas kurs na farmę. No i taki odcinek na spokojnie, troszeczkę pracy w polu i, i właśnie ogarnianie a, porządków, nie? Także myślę, że, mm, że spoko. Generalnie nie wiem, <laughs> kto dotrwał do tego momentu, możecie napisać w komentarzu, jeśli ktoś to teraz ogląda. No i mogę przypomnieć wcześniej, niekoniecznie jak zwykle właśnie na końcu odcinka, o zostawieniu łapek w górę, jeśli odcinek wam się podoba. Subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. No i zostawcie komentarz, jak tam wam się podoba odcinek. W porządku, tam stoją po lewej dwa kombajny do buraków, które też dzisiaj raczej planuję sprzedać. Bo raczej już buraków uprawiał nie będę. No, ale generalnie jeśli macie jeszcze jakieś propozycje, co byście tu chcieli zobaczyć, a, a czego nie było, jeśli właśnie widzieliście poprzednie odcinki, no to, no to dajcie znać w komentarzu. No a jeśli, jeśli nie wiecie co było, nie oglądaliście poprzedniego odcinka, no to też odsyłam. Najprościej właśnie za pomocą playlisty Farming Simulator dwadzieścia na moim kanale. Tam można znaleźć wszystkie odcinki. W porządku. Dobra, myślę, że nie będę zjeżdżał nim na farmę. Kejcik tam już ładnie dwa przejazdy zrobił. A burakami się raczej nie planuję zajmować, ponieważ no nie ma tej możliwości automatyzacji żadnej, puszczenia pracownika i tak dalej. Troszeczkę ten farming jest pod tym względem uboższy od chociażby poprzednich właśnie szesnastki czy osiemnastki, gdzie ci pracownicy mogli robić dużo więcej rzeczy.
Mm, dobra, teraz sobie tym zjedziemy tutaj po ostatnich żniwach soi. Ups. Tam J C B widzę ładnie, ładnie śmiga. No być może pod koniec sobie, jak te kombajny ogarniemy, to a, jeszcze przejdziemy kawałeczek. No to powiem szczerze, że niezbyt idealnie mi to zasiał. Mogę pokazać na, na mapie, jak to wygląda. A tutaj przez nawożenie widać tam na trzynastce, dwunastce, a, gdzie ten case'ik sobie sieje i, i właśnie nawozi. A, no a tu widać, jak na dole dwa, trzy, cztery, pięć siał ten J C B mm, soję. Widać niezbyt idealnie niestety. No ale cóż, poprawiać po nim nie zamierzam. Kiedyś się tym przejmowałem, ale teraz myślę, że już jestem tutaj bardziej odporny na to i, i się nie zamierzam tym przejmować. No ale generalnie też nie musiałem go zatrudniać co pole, tylko on sobie tu przez drogę przejeżdżał z jednego pola na drugie. Także dlatego też z racji, że te pole, że te pola są inne, a każde jest inne, to stąd właśnie powstały te omijaki. Dobra. To jeszcze mamy beleczki do pozbierania. Czy ta przyczepa jest pusta, czy pełna? Nie pamiętam. Też moglibyśmy sobie te beleczki pozbierać. Chyba jest pusta. Chyba jest pusta. No dobra. To w takim razie być może też pozbieramy za chwilkę sobie te beleczki. Być może sobie poza odcinkiem skoszę trawę. Jak tu będę chwilę jeszcze właśnie działał. Między innymi. Przydaje się, dobra. O, ponad, ponad połowy piątki już obsiał pracownik. Dobra, zjeżdżamy sobie kejsikiem tam bliżej farmy. Jeszcze na samą farmę nie, bo i tak <laughs> jest tam e, dosyć mało płynnie z powodu właśnie tej ilości maszyn, jaką już dysponuję po tych ponad stu dwóch godzinach gry. Mm. No i spoczko, powiem szczerze. Dobra, tu gdzieś sobie zaparkujemy z boku. Albo w sumie już nawet tam możemy przy polu. Możemy już tam przy polu, raczej nie będzie tu przeszkadzał. Tu już jest ładnie zasiane, nawiezione przed sianiem też obornikiem lub gnojówką, właśnie i tym, i tym. Także jak ktoś nie widział, to, to polecam sobie zerknąć na poprzednie odcinki.
Także niech sobie stoi tu na razie. W porządeczku, hamuluj. Czy niech sobie tu stoi na razie. Ten również, ten też, ten też możemy zjechać, ale w sumie to nie wiem, czy nie przypadkiem tu bym chciał go zostawić, żeby dwójkę, trójkę ogarnął a case'ik, a czwórkę, piątkę fendzik. Jak już ta soja będzie gotowa. Myślę, że to nie jest zły pomysł. Myślę, że to dosyć uczciwy podział. Dobra, jak to tu wygląda? Jeszcze trochę. A, dobra, sprzedajmy to w takim razie. Którzy mnie właśnie pytali, jak się sprzedaje, także generalnie z tego menu wybiera się pojazdy i tutaj te dwa kombajny, które nas interesują, nazywają się hmm, Holmer. trzysta trzydzieści sześć tysięcy, dwa i sześć godziny pracy. Jeden, a drugi jeden i pół. Sprzedajemy. Jeszcze zdjęcie, żeby być pewny na pewno, czy to to o co nam chodzi. No, całkiem sporo kosztowały. Powiem szczerze. A, także sprzedajemy. Dobra. Jak tam mleko na przykład? W jakiej cenie? tysiąc pięćset w dalszym ciągu. No tam gdzieś na targu Big Joe rośnie. Za ponad dwa tysiące bym chciał sprzedać, także, także zobaczymy, czy taka cena tutaj będzie yy, dla nas tutaj możliwa do osiągnięcia. Dobra, tam jeszcze kawałeczek został. Mogę sobie tym kombajnem już zjechać tam bliżej. Bliżej tego, gdzie zaczynaliśmy siać, ponieważ tam najpierw, najpierw będzie gotowe, chociaż czas jest zwolniony, więc teoretycznie a potem to powinno wszystko urosnąć w miarę równo. No, ale zobaczymy. To jest, wydaje mi się, że największy ziewnik do kukurydzy. Nie ma, co prawda, nie mam jeszcze zaktualizowanej gry i, i tych najnowszych maszyn z dodatku Burgold. Hmm, aczkolwiek nie wiem, czy tam jest coś większego do kukurydzy. A tutaj powiem szczerze, jest bodajże dziewięć metrów chyba. Z tego co kojarzę z Farminga dziewiętnastki.
Um, z dwa tysiące chyba litrów nasion i z pięć albo siedem nawozu. No to powiem szczerze, w przypadku kukurydzy, czy, czy nie, kukurydzy nie pamiętam, ale, ale bawełna, mm, tak tutaj teraz widzę. No to dosyć szybko te nasiona ubywają i, i nawóz starcza na długo, a, a nasiona trzeba dopełniać. I też wydaje mi się, że nie ma możliwości a, tutaj uzupełnienia w innym miejscu niż a, farma. Jak na przykład w farmingu szesnaście, gdzie właśnie a, były też różne palety między polami dostępne. piętnaście i pół minuty już mamy. Kurczę, jak ten czas leci szybko. Powiem szczerze. Dobra, osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy. No w sumie byłoby nas stać być może na drugi kombajn do bawełny. Także zobaczymy. Dobra. Zostaje ostatni przejazd. Dobra, przejedźmy się w takim razie tym J C B-kiem z siewnikiem jeszcze. J C B-ki fajne ciągniki. Powiem wam szczerze. No, bawełną się zajmowałem dosyć długo. Szczególnie na początku. Fajnie właśnie zatrudniając dwóch czy trzech pracowników fajnie mi się zarabiało. I ja byłem właśnie tutaj odpowiedzialny jedynie za sprzedaż bel. Głośność jest ok. Wydaje mi się, że powinna być spoko, ewentualnie może być trochę za cicho. <laughs> Także sorki. Ale też nie chcę, żeby mnie tutaj zagłuszało. Dobra. Ostatnio mi też ktoś pytał yy, o to, co jeśli tam kukurydza się zrobi taka jasna. Nie można jej zebrać yy, pod odcinkiem z Farminga dwadzieścia, ale wydaje mi się, że to dotyczyło yy, Farminga szesnaście, ponieważ wydaje mi się, że w Farmingu dwadzieścia tutaj yy, rośliny uschnąć nie mogą. Wydaje mi się, że ani nie jest to możliwe, co jest ułatwieniem sporym, ani nie ma takiej opcji, która pozwala, aby to włączyć lub wyłączyć. Także spoko. Dobra, czym my tu jeszcze chcieliśmy się zająć? Ściągnęliśmy tutaj maszyny, siewnik, kombajny, ciężarówkę. J C B z siewnikiem sobie zjedziemy i za pełnimy nasionami jeszcze. A zbiór kostek możemy ogarnąć, dobra. Możemy ogarnąć zbiór kostek z pola numer jeden. No to myślę, że fendzikiem sobie ogarniemy. Gdzieś tam pasowało podczepić ten sprzęt, być może tu po prawej. Koło tego budynku. Nie, nasion nie, na, nawozu nie chcę.
No, troszeczkę tutaj nie chciałem nawozu ładować. Czemu mi dali nawóz, jak nie chcę nawozu? <laughs> Także tutaj generalnie się właśnie napełnia. W farmingu dwadzieścia nawóz nasiona, jeśli by ktoś jeszcze nie wiedział. Albo tu gdzieś na przykład można. To jest sporo miejsca generalnie, nie? Siewnik sobie odczepię gdzieś tutaj. Dobra. Yy, albo w sumie nie muszę tego czepiać, nawet wezmę sobie fendzika. Siadł raczej nie będę. <laughs> To zaraz nasiona się skończą. W ten sposób się przeniosę. Myślę, że fendtem. A niekoniecznie, niekoniecznie klasem. Chociaż klas i, i maszyny z Platinum a, też są fajne. Tak na przykład tutaj headery. <laughs> Śmiesznie. Są zostawione. Mm, no te maszyny sobie... Wygląda jakby ten ciągnik był opuszczony. <laughs> Śmiesznie. Maszyny sobie mm, z D L C płatnych, których posiadam właśnie wszystkie do Farminga dziewiętnastki, a oprócz tego najnowszego z drewnem. A testowałem na serii z Alpina, z właśnie jednego z dodatków na, na mapie Erlengrad, gdzie miałem serię timelapsów, także też jeśli ktoś nie widział, to to zachęcam, zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany. I ogólnie polecam mm, live'iki z Farminga dziewiętnastki, właśnie poza tymi odcinkami z Farminga dwudziestki. A filmików z Farminga dziewiętnastki mam dosłownie kilka, aczkolwiek nie mam też żadnej dłuższej serii. Skupiam się głównie na live'ach, powiem szczerze, które robię często, więc, więc zapraszam, jeśli ktoś nie widział i ma ochotę. Dobra, pozbieramy sobie jeszcze a, kosteczki, dwadzieścia i pół minuty. Zbieramy kosteczki, kejsikiem będziemy musieli przyjechać po nasiona. No i nie wiem, co tam jeszcze będziemy robić. Myślę, że sobie skoszę trawę poza odcinkiem. Już, już nie w tym. A jeśli ktoś nie widział i chciałby zobaczyć, jak to wygląda, to również pokazywałem to w jednym z poprzednich odcinków. Nawet sporo tego było. Takich właśnie podobnych, powtarzalnych czynności, także, także nawet jak teraz tego nie będę robił, nie, nie będę pokazywał, a ktoś by chciał zobaczyć, no to polecam i, i odsyłam do starszych odcinków. W porządeczku. Cofniemy sobie.
No i fajnie jest też właśnie trawę tutaj kosić kilka razy. Podobnie jak właśnie w dziewiętnastce to robię, bo jest to dosyć szybki sposób. No i oszczędza pracę, prawda? Ale kurczę, dziwnie. Jak pracownik się zwolnił, to jest dużo płynniej, nie? Tak przez chwilę. Było, wydaje mi się, że też to zauważyliście. Mogliście odczuć, dużo się zrobiło płynniej, jak pracownik się zwolnił, bo skończyły się nasiona. Tak jakby ten pracownik tutaj zużywał dużo, yy, dużo, dużo yy, po prostu zasobów. Powiem szczerze, dziwna sprawa. Yy, aczkolwiek teraz jak tu nie mam żadnego pracownika zatrudnionego, yy, nikt tutaj teraz pieniędzy też nie, nie pobiera z mojego konta. Nikt nie pracuje, to rzeczywiście to jest dużo płynniej, nie? Naprawdę dużo płynniej. Także no rzeczywiście to niektórzy mówią, że, że pracownicy są mniej inteligentni niż w poprzednich farmingach, ale powiem szczerze, że grafika jest naprawdę yy, jest duży przeskok, prawda? Także no nie dziwię się nawet, że, że ci pracownicy są tutaj tacy yy, mało inteligentni być może, skoro nawet ci, którzy są, yy, zajmują tak dużo zasobów. Także rzeczywiście niektórzy by chyba yy, chcieli zbyt dużo i, i mają za duże wymagania. Wydaje mi się. Dobra, myślę, że około dwudziestu pięciu minut. Dzisiejszy odcinek będzie trwał, także jeszcze ze dwie minutki. Dojdziemy sobie do pola i będziemy kończyć. To już sobie pozbierałem te kosteczki. No i w sumie nie wiem, czy będę je wyładował. Na razie chyba sobie na razie zaparkuję. I tyle. I będę już na dzisiaj kończył. Poza odcinkiem właśnie będę chciał dokończyć sobie a już siać tę bawełnę, no bo tak naprawdę to nie mam tutaj pomysłu, co by pokazać, oprócz jakiegoś tam karmienia zwierząt na przykład. Nie mam pomysłu, co by tu pokazać, żeby właśnie było z czego zrobić odcinek. Dlatego sobie to dokończę poza odcinkiem. No i być może już w kolejnym zajmiemy się zbiorem bawełny lub soi. Także też dajcie znać, no planuję ogólnie zatrudnić pracowników, ewentualnie zajmować się tylko odbiorem i ewentualnie sprzedażą tych zbiorów, plonów. A dajcie znać ewentualnie, co byście chcieli zobaczyć, tak jak dzisiaj właśnie chwilę jeździłem siewnikiem, czy, czy kultywatorem, czy jednym siewnikiem, drugim. Dajcie znać właśnie, co byście chcieli jeszcze, żebym sam tutaj porobił, niekoniecznie przerzucił pracowników. No i ogólnie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć w tym farmingu. Dobra, troszkę skręcimy w lewo, żeby to nie było mijaka.
Także będziemy kończyć. Dzięki wielkie za, za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się podobał, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa.